Siemaneczko, widzę, witajcie w kolejnym odcineczku z gry Granny. Czekajcie, czy my już... Nie, my jeszcze potrzebujemy młotek i jeszcze potrzebujemy klucz jeden. Będziemy mogli wejść stąd, co jest? Mm, tu. Tylko nie wiem, gdzie jest młotek, to jest najgorsze. Młotek najbardziej by się nam przydał teraz. Książka. No, nie lubię iść do pająka. Angelina, bo tak chyba ta postać się nazywała. Ach, ta Angelina walona. Po pierwsze, on, jej tam nie powinno być, bo od kiedy człowiek się może w pająka zamienić, ja się pytam. Padlock code. Dobra, wiem, gdzie możemy pójść. To. To możemy iść włożyć do ptaka i zobaczymy, co wtedy dostaniemy. Jezu, czołga się, Andrzej. No bo że ona jumpscarów nie daje. Bo bym mógł czasami wpaść na nią. Mm. Co się? Ja myślałem, że coś mnie zjumpscarowało. Ja pierdziu, co się dzieje? Czemu nie mogę tu wejść? O. Angelina, więc nie. Tu jest remote control. I tu teraz, czy tu może być młotek w sumie? Jest! Dobra, będziemy mieli młotek, widzowie. To już jest dobrze, jest dobrze naprawdę. To nam zostanie klucz tylko. Możemy to przejść. I to w dwóch odcinkach tylko.
Jakby mi się udało pierwszy raz w życiu Granny przejść, to byłby flex. Jakbyśmy do pająka nie musieli iść, to by było fajne. Pająk najgorsza część w sumie. Pająk z Angelina. W sumie Angelina, no. Angelina to jest... Otruła córkę Slenderina, w sensie... No, córkę swoją. No. Jeżeli chcecie fabułę Granny, to piszcie. Czy tu jest klucz jakiś? Nie. Dupa, spray mi się nie przyda. Mm, co ja tu mam teraz? To. To muszę wziąć. Będziemy mieli młotek, a młotek nam naprawdę bardzo pomoże. W ogóle widzę, możemy sobie zagrać w Granny na cheatach, jeżeli chcecie. Jakieś mody albo coś. Na przykład, nie wiem, żebyśmy widzieli, jak ten dom cały wygląda, to by było fajne. Może jest jakiś taki mod, więc zobaczę. Jeżeli chcecie, piszcie. Możecie zaproponować mi kolejną giereczkę. Oczywiście pamiętajcie o subskrybowaniu i łapkowaniu. Pamiętajcie o tym. To jest ważne dla mnie. Czekajcie, to trzeba wycelować dobrze. Tak gdzieś. O Boże. No nie. No nie. Jednak mam zeza, widzowie. Smutna informacja. Mm. <laughs> Jak teraz nie trafię, to będzie bardzo słabo. Pressure, what pressure. Nie no. <laughs> Dobra, trzeba wycelować, no spokojnie. To jest do zrobienia ten tak. No i widzicie. Pressure. Nie ma takiego czegoś jak pressure. Nie ma presji, jest luzik granie. I dobra, teraz módlmy się, żeby to był klucz do wyjścia. To jest mięso. No to gówno. Trochę słabo. Ale jeszcze jest kilka miejsc, dzięki którym byśmy mogli wyjść. Tylko jest potrzebny kluczyk, jeden klucz. Ja go raz miałem w ręce może. W całej rozrywce, rozgrywce. Boziu, wystraszyłem się.
Tu może być. Nie, tu nie ma. Bierzemy to i idziemy tam. Tu może być kluczyk. Karki. Dobra, w aucie też może być w sumie kluczyk, więc dobra. Jest jeszcze nadzieja, że nie będziemy musieli iść do pająka. Bo nie chciałbym. Nie tu, tu. Ale jeszcze jest kilka nadziei, więc... Nie to. I teraz bombek nie spadnij. Dobra. Czy tu jest kluczyk? Nie, to jest to. Dobra, nic się nie stało. Oj. Popsułem chyba. Dobra. To... Mm, w sensie mogłoby nam się przydać, ale ja nie chcę do pająka iść. Więc to jest na plan awaryjny. Nie fajnie, bo może już być tylko w aucie kluczyk, a raczej w aucie nie będzie. Padloki. Karki. Bierzemy do fury. Melon. Może w melonie w sumie może być. Dobra, jeszcze jest nadzieja. Tylko musimy melon przeciąć teraz. Mhm. Błagam, żeby tu był klucz. Jest coś? No nie. Spark plug. Mm. Słabo.
Bardzo słabo. Bo będziemy musieli iść do pająka. Ale to chyba na kolejnym odcineczku widzę. Bo w tym odcineczku... Ej, nie mogę wejść. W tym odcineczku Granny to było na tyle. Widzimy się w tym filmie. No i co widzę? Siemaneczko.